Witaj w odcinku Gotujemy Razem Ci Pomysły Sportu. Twoje ciało znajdziesz nas na Facebooku. Dzisiaj coś specjalnie dla ektomorfików, po prostu bomba kaloryczna. Około 2000 kalorii. Tutaj wykorzystaliśmy właśnie masło, ser, masz podane konkretne wartości odżywcze, mięso, ważne, żeby ono było dobrej jakości, dużo białka, cebula oraz dodatkowe składniki, które masz wyróżnione u nas właśnie na filmiku. Będą potrzebne również bułki, kajzerki, dodatki ewentualnie, jeżeli lubisz, oliwki, pomidor, ważny pomidor to jest również potas, dostarczy takich wartości odżywczych swojemu organizmowi. Posiłek, który ma około 2000 kalorii, 5 sztuk, więc jest on szybki, łatwy do przygotowania, a jednocześnie daje naprawdę potężnego kopa, jeżeli chodzi o kalorii do Twojego organizmu, więc jeżeli jesteś ektomorfikiem, to jest coś dla Ciebie. Jeżeli jesteś na diecie, to broń Cię, Panie Boże. Po pierwsze, będzie nam potrzebne 2,5 sztuki bułek grahamek, ponieważ będziemy przygotowali 5 sztuk takich burgerów, więc przekrajamy je na pół. Przygotowujemy również ser, kroimy ser, kroimy cebulę, kroimy w moim przypadku tutaj również oliwki, smarujemy, tak jak widzisz, bułki masłem. Rozkładamy, ponieważ będziemy zapiekali to wszystko, rozkładamy to na blacie, który będziemy wkładali do piekarnika. Po położeniu sera oraz po położeniu cebuli dokładamy również różnego rodzaju dodatki, czyli oliwki, pomidory. Pomidory to również potas, pamiętaj o tym, jest on bardzo potrzebny. Na to kładziemy właśnie mięso. Ważne, żeby to było, wiesz, mięso dobrej jakości, a nie jakieś tam z Biedronki czy coś w tym stylu. Pamiętaj, dobra jakość to nie zawsze też musi być wysoka cena. Sprawdzaj zawsze wartości odżywcze, jeżeli chodzi o takie produkty. Ja również posypuję od razu ser oraz masło, którego używam, ziołami prowansalskimi, ponieważ bardzo lubię ten specyficzny smak, który później się pojawia, więc daję dużo tych ziół prowansalskich. Ogólnie zachęcam Ciebie do stosowania ziół w kuchni, niezależnie czy jesteś na diecie, czy nie. Tutaj również dodaję trochę keczupu. Keczup oczywiście zbytnio zdrowy nie jest, lepszy byłby koncentrat z pomidorów. Otwieramy piekarnik. Tutaj nam nieco też przeszkadza, też bardzo <laughs> Fredka chciała wejść i być ugotowana. Niestety mało białka by z niej było, bo to malutkie stworzonko, ale lubi przeszkadzać i ze mną gotować, czy też ćwiczyć, co mogłeś zobaczyć na wielu filmikach, które już przygotowywałem. Więc wrzucamy to do piekarnika. Musimy doglądać co jakiś czas, jak po prostu również jest to przygotowywane, czy temperatura była odpowiednia. Ja zazwyczaj ustawiam 160-180 stopni. Nie zajmuje takie przygotowanie więcej niż 10-15 minut. I wyjmujemy wtedy, kiedy jest gotowe. Pozostałe dwie zostawiłem w piekarniku, żeby doszły, że tak powiem, do siebie.
Bardzo dobrze. Jeżeli natomiast masz ochotę zadbać o swój brzuch, pozbyć się ewentualnych oponek, to zapraszam Ciebie do treningu, który znajdziesz w tym miejscu. A jeżeli przykładowo chcesz zadbać o całe Twoje ciało, o wszystkie mięśnie, taki typowo rozwojowy trening na spalanie, na wytrwałość, na kondycję, to 14-minutowy program treningowy, który przygotowaliśmy razem z Patrykiem dla Ciebie w tym miejscu. Natomiast jeżeli jesteś kobietą i masz ochotę poćwiczyć górne partie mięśniowe dalej oraz pozbyć się tak zwanych skrzydeł nietoperza, czyli takiej odstającej troszeczkę skórki, tutaj gdzie czasami się ona odkłada, jak i właśnie również troszeczkę nad klatką piersiową, troszeczkę nad barkami, troszeczkę nad rękoma, bicepsem, tricepsem, to zapraszam Ciebie do kliknięcia w ten filmik z kolei. Tutaj znajdziesz właśnie specjalne takie przygotowane ćwiczenia dla Ciebie. Zapraszam Ciebie na nasz kanał na Facebooku. Pamiętaj o subskrypcji tego kanału tutaj, jeżeli chcesz jakieś dodatkowe ćwiczenia, jeżeli masz pytania dotyczące diety, czy też treningów lub suplementacji, pisz do nas śmiało na Facebooku, na naszym fanpage'u, do którego link znajdziesz poniżej w opisie tego filmiku. Zapraszam Cię do wspólnych ćwiczeń. Pamiętaj, żeby również dbać o swoją motywację. Możesz na przykład ćwiczyć z koleżanką, kolegą, tak żeby razem w pozytywnej atmosferze po prostu wykonywać trening, a nie tylko w pocie czoła. Więc pozdrawiam i życzę sukcesów. Trzymaj się, hej!